Siema, witam was w drugim, a zarazem pierwszym odcinku z serii poradników. Dzisiaj to jest poradnik, yy, jak mieć więcej F P S w Minecrafcie. Jak widzicie, ja mam bardzo mało F P S, jest piętnaście dwadzieścia i pokażę wam, że nie mam limitu, mam dwieście pięćdziesiąt limit, nawet tam bez limitu. Widzicie, spadło mi jeszcze bardziej do F P S-ów piętnastu, czternastu, mam też nagrywanie włączone, więc nie ma co się dziwić. A więc yy, chcecie sobie pograć w Minecrafta, wchodzicie se i macie piętnaście, trzynaście F P S. No, wiecie, no, ciężko się tak gra. Pierwsze, co możemy zrobić, to zmieniamy sobie na grafikę szybką. Jest bajeczna, szybka, zmieniamy sobie na szybką. Zasięg renderowania najlepiej dać na cztery, jeśli chcecie mieć w miarę komfortową grę. Jak widzicie, trochę F P S urosły. Będę pokazywać lepiej tak, bo nie wiem, czy widzicie też żółte napisy, więc wolę tak pokazywać. No i widzicie, mam już dwadzieścia F P S, więc dodało mi to z pięć dziesięć F P S. Może też sobie wydać na zero, to wtedy to dodaje jeszcze więcej F P S. Dzisiaj mam, no, prawie do trzydziestu doszło. W miejscu jak stoję, to wiadomo, że mniej. E, tak, ja zmienię sobie na cztery. E, maksymalne F P S, to dojdziemy na końcu, już będziemy z tym się bawić. E, gładkie oświetlenie, można sobie dać wyłączone, bo w sumie u mnie to nie robi różnicy dużej. E, detale na przykład. Mamy niebo, możemy wyłączyć, słońce, księżyc wyłączamy, mgła trzeba wyłączyć, bo najlepiej tak jest. E, chmury dajemy sobie wyłączone, drzewa dajemy sobie dokładne, domyślne. Najlepiej jest domyślne na przykład mieć, albo dajemy sobie na szybką, też może być. E, prześwitujące bloki. To możecie sobie według siebie, to jest coś takiego, że jak macie, nawet w sumie już zapomniałem, macie prześwitujące bloki, to myślę zgodnie z ustawieniami graficznymi, poprawne mieszanie. Kontroluje mieszanie kolorów bloków przy, przy... Aha, czyli że jak macie na przykład szkło, lód, coś takiego, to to jest jakby przezroczyste, czy coś takiego. No, powiedzmy, że przezroczyste, nie wiem, jak to powiedzieć. To nam w sumie nic nie daje. Deszcz i śnieg, to możemy sobie w sumie wyłączyć też. Możemy sobie wyłączyć gwiazdy, wyłączamy. Pokazuj pelerynkę, to jest bez różnicy. No i przechodzimy dalej do animacji. Animację możemy sobie wyłączyć, ale możemy też sobie włączyć takie podstawowe, które chcemy. To możemy dopasować według siebie, na przykład ognia. Ja najczęściej korzystam z właśnie ognia, próżni, deszczu, mikstur, eksplozji, lawy, dymu, wody, coś takiego. Na razie wyłączę. Przejdźmy sobie do inne. Tu mamy pogoda, pełny ekran. Tutaj na przykład możemy sobie dać na Tutaj jest rozdzielczość, tak? I na przykład jak dacie sobie tysiąc, na chwilę wam się pokażę, na razie ekran zniknął. O, widzicie, o. No i teraz na przykład mamy sto ileś F P S-ów, jak widzicie już. Więc daje to dużo. No teraz mam akurat sześćdziesiąt, jak stoję w miejscu. Ale widzicie, daje to dużo. A teraz zmienię na przykład na zwykłe. O. Widzicie, mamy trochę mniej F P S. Widzicie, ścina dosyć mocno czasami nawet. Więc najlepiej to jest sobie dopasować właśnie tak według siebie. Możemy dać sobie najmniejszą, chociaż nie wiem, czy mi O B S to przechwyci. Możliwe, że mi nie przechwyci. Ale mam teraz to, widzicie, no to jest pięćset F P S. To jest bardzo dużo. Ale też widzicie, jaka jest grafika. To komputer dosłownie do niczego już może coś takiego mieć. No ale wiadomo, jak to jest. No, no można sobie dać na przykład sześćset. Też nie jest źle, coś tam widać w miarę. Jest dwieście F P S, jak widzicie. Jest dosyć dużo F P S. Yy, najlepiej ja sobie to daję zawsze na tak, bo tak jest w sumie najlepiej. Macie te ramki po bokach, ale też nie jest w sumie zła rozgrywka. No i jak widzicie jest, jak stoję w miejscu, jak patrzę w niebo, to wiadomo, że mam więcej, nie? I w ziemię też, bo to jest logiczne. Ale jak patrzymy na przykład sobie w gdzieś rejon, gdzie jest dużo bloków, to na przykład tu, to widzicie, dziewięćdziesiąt do stu dochodzi. Chodzimy sobie dalej, graficzne. Wydajność. Yy, tak, stabilne F P S-y. Yy, u niektórych to jest coś takiego, że na przykład ja mam coś takiego, że jak włączę, to mam bardzo mało F P S, więc yy, na przykład włączę sobie teraz, to widzicie, że spadły mi F P S-y trochę. Nie są aż tak mega jakoś, nie ma różnicy, ale widzicie, że czasami umie ściąć mocno. Spada do poniżej tych dwudziestu, trzydziestu znaczy się. Ja sobie to zawsze wyłączam, dlatego że mi to jest, nie jest potrzebne. Yy, leniwe ładowanie chunków. Yy, ja tego nigdy nie ruszam, bo to w sumie moim zdaniem nic nie daje. No w sumie tutaj jedynie co to stabilność możemy sobie zmienić na przykład. No i jakość. Yy, w jakości mamy o tako. Yy, tekstury emisyjne. Ja to zawsze wyłączam. Teraz musimy poczekać chwileczkę. Nie, moim zdaniem to daje zawsze F P S. Ich musimy chwilę poczekać, jak się załaduje. No wiadomo jak to jest, musi się załadować wszystko, bo jesteśmy na Minecrafcie jeden szesnaście. Jeśli chcielibyście poradzić do starszych wersji, też możecie pisać. No i widzicie, no moim zdaniem dodaje to F P S. Nie wiem, zawsze jakoś się tak wygodniej grało, jak miałem to włączone. No i dobrze, dajmy dalej. Yy, wydajność czy byłem w jakości? W jakości, okej. No okej. Ładniejsza trawa. Ja zawsze mam dokładną, ale wy możecie sobie wyłączyć. Yy, własne, własne ciąg... Czy... No, widzicie to. Ciężko mi się jest wysłowić. Yy, łączone tekstury. Ja zawsze mam to włączone, ponieważ jak mamy na przykład... Yy, już wam za chwilę pokażę, o co chodzi. Wpisujemy sobie na przykład Game Mode, muszę sobie creative. Dobra, yy, weźmy sobie szkło.
Mamy szkło na przykład. To widzicie, jest takie połączone jakby, jest takie ładnie łączenie. A jak też to wyłączymy, to po prostu będą takie ramki. Za chwilę wam udowodnię i pokażę jakby yy, łączenie tekstury. No i teraz musimy poczekać chwilę, niech się załaduje to wszystko. Napiszcie w komentarzu ogólnie, jak możecie, czy według was Minecraft jeden szesnaście się szybciej uruchamia. No i widzicie, teraz mamy takie, no, gówniane to, że tak powiem. Ja to zawsze mam włączone, bo to w sumie dużo F P S różnicy nie robi. Ja to na razie zostawię tak. Ładniejsza trawa, losowe moby, ładniejszy śnieg też wyłączamy. Własne kolory, ja tego nigdy nie ruszam. Neu-, naturalnie, naturalne tekstury, ja też tego nie ruszam nigdy. Yy. No tak, przejdźmy na przykład do tego i widzicie, tam sobie tysiąc dziewięćset na tysiąc osiemdziesiąt. Ładuje się trochę długo. I widzicie, F P S-y są straszne, po prostu dwadzieścia pięć F P S to tragedia, nie? A wy możecie sobie, jak macie słabszy komputer, ustawić, nie wiem, sześćset czterdzieści. Też w sumie nie jest źle, ale widzicie, jak F P S-y skoczyły do góry. No i ja sobie zawsze ustawiam tak, no trochę wyżej akurat. tysiąc sto, ok. To jest moim zdaniem najlepsze, bo macie dużo F P S i też nie zmienia się dużo rozgrywka, oprócz tego, że macie te ramki po bokach. Oj, przepraszam za chwilę. Yy... Poczekajcie chwilę. Yy. Poczekajcie chwilę, się na chwilę wyciszę i powiem koledze, że nagrywam. Dobra, wracam do was. Yy, o tak o. Yy, widzicie, że F P S skoczyły. No i właśnie, jeśli chodzi o ten limit na przykład. Ja sobie, widzicie, teraz mam, jak patrzę w jedno miejsce, o, stanę sobie tu. Powiedzmy, oj, jeszcze autoskok jest włączony. Stanę sobie tu, żeby mobów nie było. Yy, no widzicie, jest sto, sto trzydzieści mniej więcej F P S-ów. No sto. Oczywiście jest nagrywanie. Jakbym wyłączył nagrywanie, to mam z dwadzieścia F P S dodatkowych. Więc też jakby dodawajcie sobie F P S-y. Możecie sobie dodawać do tego. Oczywiście ja sobie wyłączę na pokojowy. A i też jak macie tryb pokojowy, to wam daje F P S-y, ale chyba nikt w Minecrafta nie gra na trybie pokojowym. No chyba że gracie na serwerach, to jest wam bez różnicy, bo nie możecie zmienić, tak? Chyba że to jest wasz serwer. No, ale co tu jeszcze można ustawić? No i właśnie wróćmy do tych limitów. Na przykład dajmy sobie limit do sześćdziesięciu. Dam sobie limit do sześćdziesięciu, no to wiadomo, mam sześćdziesiąt stałe. Też zależy, kto ma jaki komputer. Jest stałe sześćdziesiąt F P S, jak widzicie.
No stalutkie pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt. No, dam sobie na przykład na stałe dwieście pięćdziesiąt. No to nie dochodzi mi chyba do dwustu pięćdziesięciu. No nie, jak widzicie. sto dziewięćdziesiąt. Ale stańmy sobie w jednym miejscu. Mam włączony limit teraz. Do tych stu coś. Znaczy do dwustu pięćdziesięciu. Mam sto, sto około, widzicie, sto około trzydzieści, sto trzydzieści, sto piętnaście. A wło-, wyłączę sobie limit. No jak widzicie, na limit daje trochę F P S. Więc opłaca się mieć ten limit włączony. Ja często jest różnicy z tego nie robię. Ale, y, czekajcie. Mm, powiedzmy tutaj. E, dobra. Bo jest ciemno. No wiadomo. Ale naj-, najwięcej, co wam dodaje F P S, to jest szczerze, y, rozdzielczość. Bo jak nie ruszycie sobie, najbardziej la-, radzę wam jeszcze pobawić się z tą rozdzielczością. Widzicie, jest dwieście F P S teraz, trzysta, dwieście, nie wiem ile tam jest do końca, bo nie widzę, mi zasłania, y, Fraps do F P S-ów. Ale też widzicie, że Minecraft nie wygląda za pięknie. No nie jest zbyt piękny. No już jeśli macie bardzo, bardzo słabe kompy, to już no niestety nic więcej wam nie poradzę. Możecie też jeszcze bardziej sobie zepsuć, yy, jakość. Dać, grać na trzysta dwadzieścia. Teraz nawet mi O B S nie łapie. Widzicie, jest pięćset F P S, to jest <laughs> dużo. Ale jak widzicie, jest bardzo słaba rozgrywka, po prostu ciężko by się tak grało, niewygodnie. Ale jak macie już takie komputery, nie wiem, Windows dziewięćdziesiąt osiem, X P, o, to nic więcej wam nie poradzę. Ja zazwyczaj sobie gram na... Ojejku. Teraz nie wiem, czy zmienię. No teraz może być problem. <laughs> Jak widzicie, zmieniłem i nie umiem. No właśnie, i to jest teraz największy problem. I co by teraz zrobić? No przywrócę domyślne, no co mam zrobić? O, dobra, no i jest fajnie. tysiąc tam. No i widzicie, że jest tysiąc coś. No ale mamy też bardzo teraz spa-, y, F P S mi spadły teraz, dlatego że ustawiłem wszystko na domyślne, więc to się nie macie co patrzeć. Chyba że nie. Nie, no nie, wszystko jest tak samo, ale widzicie, że F P S-ów nie ma za dużo. Ale jak macie słabe komputery, to myślę, że przy czterdziestu F P S-ach dla was rozgrywka jest bardzo dobra. Mm, ja na przykład jak zazwyczaj gram na serwerach jeden osiem i coś takiego, w takich wersjach, więc mam z, no, z dwieście trzysta F P S podczas jak nie nagrywam na przykład, nie? A więc no. Jeszcze co wam mogę pokazać? Yy, wejdźmy sobie na przykład, wyjdźmy sobie z tego. Yy, możemy też, yy, sobie na przykład wejść, yy, kliknijmy sobie menadżer zadań.
Menadżer zadań. Wejdziecie sobie w menadżer zadań. To wam dodaje F P S-y też. Tylko niech się uruchomi. Mam menadżer zadań. Uruchamia się, uruchamia. No dawaj, dawaj, dawaj. Musimy chwilę poczekać, bo mam odpalone parę programów Minecrafta jeszcze, więc to jest ten. No i wchodzimy sobie w Java T M Platform S N Bin-, WinRAR. Wchodzimy w to, klikamy prawym. Właściwości. Nie wiem, czy to dobrze robię. I chyba wchodzimy w... Oj, nie pamiętam już. Tak, już nie pamiętam niestety. Ale pamiętam, że to jakoś robiłem. Jak widzicie, jestem trochę nieprzygotowany do odcinka i nie wiem. No, ale było coś takiego, że mogliście zmienić jakby RAM i tam było zaznaczone zero. Jak to umie, wiecie o co chodzi, to wiecie. Tam było RAM zaznaczone jakby i tam, tam. No i tam mogliście sobie zmienić jakby, że zero skreślacie. Jak sobie ustawię na przykład limit do sześćdziesięciu F P S, widzicie, mam sześćdziesiąt, jest rozgrywka płynna, fajna, wygodna i w ogóle. No jeszcze wam pokażę, że mam sześćdziesiąt, no. Widzicie, więc jest dosyć dobra rozgrywka. I nie wiem, nic więcej chyba nie mam do powiedzenia. Yy, dziękuję wam za oglądanie, no i siemka.